Artur Oczoś, Politechnika Rzeszowska. Na Ukrainie toczy się od 2,5 roku wojna. Walki toczyły się i toczą się także wokół elektrowni atomowych. Czy te elektrownie atomowe są zagrożone, mogą być zagrożone na wskutek właśnie działań zbrojnych tego typu?
Biorąc pod uwagę to, że działania wojenne na przykład na terenie obecnie Rosji są prowadzone w okolicach elektrowni jądrowej, która wykorzystuje reaktory starego typu, takie same jak były wykorzystywane w Czarnobylu, oczywiście po odpowiednich modernizacjach w celu zabezpieczenia ich przed podobnymi awariami, nadal nie są na tyle odporne, by przetrwać ataki terrorystyczne, tym bardziej zmasowane ataki wojskowe. Precyzyjnie wymierzona broń przeciwbunkrowa na przykład przez Stany Zjednoczone byłaby w stanie całkowicie zniszczyć reaktor tego typu i doprowadzić do wycieku materiału promieniotwórczego do środowiska.
Broń użyta przez Stany Zjednoczone, ale czy Rosja posiada taką broń?
Prawdopodobnie Rosja nie posiada takiej broni.
Możemy w takim razie być bezpieczni, możemy się czuć bezpiecznie w takim razie. A co z innego typu atakami terrorystycznymi czy atakami hybrydowymi? Jak one zagrażają tego typu elektrowniom, jakie są na Ukrainie?
Pierwszym aspektem ataku terrorystycznego byłby to atak sabotażowy, w którego działanie mógłby być zaangażowany członek elektrowni. Minimalizacja takiego ryzyka występuje poprzez selekcję oraz regularne badania i wywiad przeprowadzany na członkach personelu takich elektrowni, dzięki czemu sytuacja sabotażu w elektrowni atomowej w aspekcie terrorystycznym jest czysto teoretyczna. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład wykorzystanie samolotów naddźwiękowych, też pasażerskich, które zostały porwane i wykorzystane w celu uszkodzenia takowych obiektów, jest mało prawdopodobne ze względu na to, że te obiekty są niezwykle odporne na takie ataki. Oczywiście mówimy tutaj już o generatorach generacji trzeciej, takich jak na przykład AP1000. Generatory te według amerykańskiej agencji atomistyki byłyby w stanie wytrzymać bezpośrednie uderzenie Boeinga 747, jeżeli się nie mylę, plus samolotów naddźwiękowych. Test z uderzenia, jakby test, który pokazał, że ściany elektrowni atomowej są w stanie wytrzymać takie uderzenie, zostały przeprowadzone, jeżeli mnie pamięć nie myli, w 1988 roku, gdzie na saniach rakietowych został rozpędzony samolot F-4 Phantom i został on zderzony z ścianą o grubości bodajże 4 metrów, taką samą, jaką wykorzystuje się w elektrowniach atomowych.
Czyli można powiedzieć, że elektrownie pod tym względem są bezpieczne, ale ten sposób, w którym można zagrozić elektrowniom, to jest atak na magistrale energetyczne, na linie dostarczające prąd już do odbiorców, najpierw do rozdzielni.
Oczywiście, elektrownie atomowe nie są samowystarczalne pod względem energetycznym, co brzmi kuriozalnie dla osób niezaznajomionych z tematem, aczkolwiek faktycznie odcięcie elektrowni od linii przesyłowych jest istotnym problemem. Aczkolwiek obecnie elektrownie są wyposażone w systemy kryzysowego zasilania, takich jak generatory, które wykorzystują paliwo diesla do generowania mocy niezbędnej do wygaszenia reaktora. Po wygaszeniu reaktora ryzyko na przykład jego przegrzania jest zerowe i oczywiście jest to niezwykle istotny aspekt, ponieważ przy działaniach wojennych bądź terrorystycznych taka sytuacja jest dość niebezpieczna i powoduje duży problem logistyczny dla społeczeństwa, jeżeli chodzi o dostawy energii.